Siemano. Taki trochę inny temat dzisiaj. A licznik do naprawy dostałem. Tak wyjąłem, to tutaj zobaczyłem takie coś. No i tak zaczynam oglądać. Oho. Łamane. Mówię, ciężko będzie to szkło dostać, nie? No ja tak patrzę dalej. Może to na razie na bok. Patrzę dalej. Tu w ogóle dziura. To całe, o, urwane. Tu wyrwana dziura. No i ten spód całe lata, nie? Tu wyrwane jest. Dalej jeszcze nie otwierałem. O, wyszło. No tutaj też uszczerbione. No i w paczce dalej patrzę. No a tu całe te fragmenty różne, o. No tak też powiem szczerze, trochę słabo zabezpieczone to było. Karton też taki dość wiotki, no ale co. Interesuje mnie, czy ta lampa jest cała. No wygląda, że jest cała. Jak nie, no to kupi się po prostu taki uszkodzonych to raczej nie sprzedawają. Nie wiem czemu. Pewnie te sprawne, co się kupuje jako sprawne, to też są uszkodzone. Tak sobie myślę. Kupię tą wersję, tą taką mniej psującą się. One nie pasują, ale obudowy może będą pasowały. No. Tutaj to źle nie wygląda, powiem szczerze. O, tutaj jeszcze musiał ładnie oberwać, kurczę. Zaraz taśmę urwę, nie? I powiem, o, patrzcie, tu też. <laughs> No, jakoś dziwnie, ciężko ta taśma wychodzi. No nie, elektronika wygląda, że ocalała. Zaraz sobie to podłączymy. Ta część jest ok, bo one się różnią często tą częścią. No.
W sumie to by pospawał, no ale nie, tu taka wyrwa. No ale dobra, jest ten plastik tam w środku. Czyżby to był ten? Tak, to jest ten. Tak zrobię. Kupię licznik ten tańszy taki. Z tą nowszą elektroniką. Tam jest nowsza elektronika, nowszy wyświetlacz. Także jakby był tutaj poczaskany, to też by nam to nie dało, jakbyśmy kupili tą nowszą wersję, nie? Przełoży się ten plastik. To zostanie. No dobra, tak zrobimy. To na razie na bok. Działa, nawet całe działa. No, tylko on tam miga, nie? Miga. Gaśnie czasem całkiem. Obie strony gasną, świeci tylko ta dioda podświetlająca. Standardowa. A to w sumie jeszcze tylko to pokażę. Zobaczymy, który uszkodzony i już nie będę zanudzał, bo ja już trochę filmów miałem z tymi licznikami, więc pierwsze co, rezystor 11 kilo, no 4 mega. Ten ma 11 kilo, 5,2, znaczy 1,5, sorry. By był. Tutaj chyba był 8,2 ten pierwszy, a tamten jest 10 kilo. Ten 8,2 jest 10 kilo tam głębiej. Jest 1 kilo. Jest 1,5 kilo jest. No, wymienię wszystkie. Choć odmierza się źle, tylko tutaj ten jeden właśnie 11 kilo powinien mieć. On ma 4 mega. Ten drugi w porządku. 1 kilo jest. No, podobno lubi cały zgasnąć. Ale teraz świeci całe. Normalnie świeci. Dobra, nie się tu w sumie popróbuję trochę. Naprawię i jeszcze dogram później, jak przyjdzie ten drugi licznik, czy to się przełoży, czy się nie przełoży. Miga sobie. Co jakiś czas sobie tutaj widzę zgaśnie. Nie no, jak nagrywanie włączyłem, to teraz będzie świecił, nie? To przecież norma.
O, tak może lepiej. No, przestał mrugać. Dobra. Zamówiłem licznik, przyszedł. Wszystko w porządku. Daj nam znać. No to damy znać. Kurczę, spadł mi skalpel. Zaraz damy znać, panie. Dowód zakupu w foliopaku. No był. Ciekawe, czy też będzie rozleciany? Nie, no to chyba nie. No, mi się pierwszy raz zdarzyło w sumie. No, lekko brudny, ale to nic. To nie o to chodzi. Jak ta szyba, czy ją się domyje. No tam na zdjęciu widziałem, że ona jest taka brudna. Ciekawe, czy nie jest porysowana. Sprawdźmy sobie może, czy on działający jest, nie? No te się chyba tak nie psuło, z tego co wiem. A ja tu mam to wszystko porozpinane. I napięcie tutaj mam wyższe ustawione. Lutownica, nie. Dobra, 12. No i dobra, dwa plusy. Minus, o, tam ograniczenie. I dwa plusy. Pyk. Nie działa w ogóle. Poboru prądu nawet nie ma. Chyba że te nowsze mają jakieś inne podłączenie. Nowsze czy starsze, już nie wiem, no inne. No tam tutaj mają takie dziurki w obudowie, trochę inną konstrukcję mają. Dobra, odkręcę, zobaczę. No ale strasznie jest zapruszony. A i tutaj jest na krzyżak, a tamte są na Torx, czyli te są chyba starsze. One mają też wyświetlacz odpinany. Ale mnie w sumie interesuje tylko obudowa. O, chyba kurczę, ona jest inna. No serio? No pewnie, że jest inna. No i co teraz?
No to, że tutaj te kontrolki są inaczej, to wiem, ale tu jest tak przykręcana. Tu są śrubki. A tu nie ma. Aha, tu są od drugiej. A kurczę. No i nie wiem, co teraz. Wiem, co zrobię. Przełożę też te czarne plastiki, a to białe zostawię. Bo to białe jest tutaj najważniejsze. A widzę, że te czarne plastiki będą pasować, a one się różnią tutaj właśnie tymi mocowaniami. O tu, tu, tej dalszej części. No taki może trochę wyjdzie Frankenstein, ale co to przeszkadza? No lepiej tak niż połamane, nie? To się wyczyści i będzie elegancko. Dobra, przekładam. Powiem tak, umyłem tą obudowę, ale te naklejki na tym szkle to, znaczy szkle, no na tym plastiku, nie? To się tak potocznie na to mówi szkło. To nie był dobry pomysł. Spróbuję to, no i po mnie. Bo się rozglądam, rozglądam i nie widzę. I ja nie mogę, przecież ja tu już mam taki bałagan. Dobra, tabaluga, rób swoje. No też to nie schodzi, kurczę. No nitrem tego nie potraktuję. Miałem kiedyś taki label remover, tak się to nazywało. Chyba że jakąś polerkę. Dobra, szkło mi się udało. Tak w miarę. No, ładniejsze jest niż to, co było oryginalnie. Czym to zrobiłem? Środkiem na potencjometry. Fajnie poszło ta naklejka, no ale lepiej nie naklejać. Dobra, tutaj sobie tak wstępnie sprawdziłem. Masa jest w innym miejscu, także nie będę tego męczył, nie jest mi to potrzebne teraz. Jest jakaś inna kombinacja tam. Dobrze, że dym żaden nie poszedł. Zmierzymy sobie teraz, jakie zasilanie jest na tym VFD, bo zawsze zapomnę. Mówię sobie, a zmierzę, zmierzę, a zawsze zapomnę, bo ja tutaj żadnej przetwornicy nie widzę. Nie wiem, jak to tu jest podbijane, może jakoś kondensatorami samymi. Bo tu prądu dużego nie trzeba, nie? To wiecie. Kurczę, jak mi to wiązka tu. O. Widać? Widać. On jest jeszcze nie naprawiony, także tu może o, miga, właśnie miga.
O, wszystko zgasło. Ładnie, ładnie. No to może najpierw go naprawię, bo to może te napięcia, może tych napięć nie być. A tu na żarzeniu było tamte, dobrze pamiętam, no prawie 2 V. I nie wiem, jak to mierzyć względem masy. Tu gdzieś, nie wiem. Dobra, masę sobie zapnę. 5 V. To wszystko względem masy, nie? 5 V, 5 V, 5 V. Nie chcę tu czegoś popsuć, nie? No ja tutaj nie widzę żadnego wysokiego napięcia. Nie ma też ostrzeżenia o wysokim napięciu. Kondensatory na 25 V. Nie ma tutaj wyższego napięcia żadnego. Z drugiej strony jeszcze są. 5 V. 5 V. W ceniku to tam jest jakieś 40 V. No ja tutaj nie widzę żadnego wyższego napięcia. 5,4. Dobra, pójdziemy sobie zaraz pod mikroskop i zobaczę, czy jakieś ślady są na tych rezystorach, które są uszkodzone. Czy je tam coś zjada, czy o co tam chodzi. Bo zjada tylko na tej płycie tutaj przedniej, która jest tak. Na tej jeszcze mi się nie zdarzyło, żeby coś, któryś był uszkodzony. Dobra, szykuję mikroskop i zerkniemy sobie. Dobra, mam to pod mikroskopem, spróbuję to jakoś tutaj pokazać, bo ja widzę. O, to są te słynne 11 kilo. Widać tutaj. No, widać tu. O, tutaj. Takie się robią. Taka korozja, nie? Weźmy sobie inny też na tej płycie górnej. O, też się zaczyna coś dziać. Tutaj, nie? Widać. No a teraz jakiś przypadkowy na tej dolnej płycie weźmiemy sobie.
No i tutaj nic nie widać. Oprócz kłaka jakiegoś. No tu niby może, ale to nie jest to, co na tamtej płycie. O. Wygląda ładnie. Nie, to jest całkiem, całkiem inna bajka. Także co, no na tej płycie ulegają korozji. Czemu? Nie wiem. Jakieś się muszą, coś się musi tam dziać, nie wiem. Dobra, naprawiam, składam w tej obudowie nowej, no w tej co przyszła, nie? No i odpalimy efekt końcowy, zobaczymy, no i to by było chyba na tyle. No, standardowo wymienione co trzeba. Biorę się za składanie obudowy, zobaczymy, czy to wszystko tam będzie pasowało. Mam nadzieję, że tak. No i niestety tak coś czułem, że to nie będzie pasowało. W innym miejscu jest tutaj w ogóle to. To jest nasze oryginalne. O, w innych miejscach są te ucha. Czyli co? Trzeba będzie to pospawać. To nie, ale ten kolejny plastik trzeba będzie pospawać. No. Nic się nie wymyśli. No i co? Trzeba będzie te puzzle poskładać. No tych od tego szkła, że tak powiem, nie będę z tego spawał, tylko założę z tego drugiego. A tutaj no trzeba będzie sobie to odbudować po kolei. Tutaj zespawać. Tu najgorsze chyba to. To też jest tu pęknięte. O, i to trzeba będzie tutaj wspawać. No i tutaj, o. Jakoś gdzieś tutaj tak to było. Dobra, pospawam i pokażę, jak to wyszło. Typ plastiku PP T40. Tutaj mam PP. PP to PP. Jadę z koksem. No, niestety ładniej nie umiałem. No jest ślady, no nie jest jak nówka. Tutaj też, no mógłbym to przeszlifować, ale nie chcę zabierać tego materiału tutaj niepotrzebnie. O. Trzyma się mocno, także to i tak od spodu. A zresztą i tak w samochodzie to jest niewidoczne. Dobra, złożone. Także praktycznie to tylko to szkło poszło z tego dużego, tego drugiego, nie? Myślałem, że reszta też będzie pasowała.
No tak to wyszło. No, trochę tu widać, nie? Trochę, no może bardzo widać. No. No jeszcze teraz zaskoczyło dopiero. Trzyma się, dobra. Teraz to tylko zapakować, żeby nie było powtórki z rozrywki. Ja niech sobie jeszcze trochę pochodzi. I oddaję. Tyle. Na razie, do zaś.